Na poprzednim filmie pokazałam Państwu puzzle zielone, czyli takie do tworzenia historii dnia codziennego. A teraz skupimy się na drugiej stronie puzli, czyli na ruchu ulicznym. Możemy sobie ułożyć dowolną trasę. Ja już tutaj przygotowałam taką prostą. Oczywiście dzieci mogą ułożyć dużo bardziej skomplikowaną. Tutaj, jak robot będzie jechał po naszej drodze, zwróćcie Państwo uwagę, co się będzie działo na poszczególnych grafikach. Te puzzle mają jeszcze jedną dodatkową funkcjonalność. Pomagają naszej pandzie, lekko naprowadzają go, tak, żeby trzymała się w obrębie drogi. Jeśli robot dotknie krawężnika, to wtedy usłyszymy taki sygnał dźwiękowy i dodatkowo lekko robot nam się od tego krawężnika odbije i pomoże nam wrócić na właściwy tor jazdy. Więc sprawdźmy w praktyce, jak przejedzie nasza panda. Tutaj mija jakiegoś przyjaciela koszącego trawę. A teraz spróbujmy wpaść w krawężnik. Czy faktycznie będzie nam pomagał robot? O i tak jak wspominałam, był sygnał dźwiękowy i robot też wrócił na trasę. W kolejnym filmie skupimy się już na typowym tworzeniu kodu, czyli jak wprowadzić naukę programowania do zajęć z najmłodszymi przedszkolakami.